Dobry wieczór Państwu. Serdecznie Państwa witam w imieniu Biblioteki Kraków i w imieniu wydawcy promowanej dzisiaj książki Krakowskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. Zapraszam Państwa na wieczór autorski Ireny Kaczmarczyk. Brawo.
Brawo!
Dzisiaj będziemy prezentować najnowszą książkę autorki Z Jamy Michalika Rozmowy. Poprowadzi to spotkanie pan profesor Waldemar Hładki. Słowo krytyczne. Słowo krytyczne przygotował poeta Józef Baran.
Powiedz może na początek, bo, bo nie jest to takie oczywiste, a jest bardzo istotne w tej sytuacji, kto objął patronat nad tą książką, nad wydaniem tej książki, kto jest wydawcą. Bardzo cię proszę, żebyś powiedziała też o pomyśle, skąd to się wzięło, jakie były twoje inspiracje, dlaczego w ten sposób chciałaś to przedstawić e, słowem na papierze.
Że wydawcą tejże książki mojej, pierwszej niepoetyckiej, chociaż wdziera się tam również poezja, są trzy wiersze wprawdzie okolicznościowe, <clears throat> ale są. I, a natomiast patronatem honorowym objęło książkę Miasto Literatury UNESCO. Skąd ten pomysł? No i znów muszę tutaj w stronę pana profesora Farona się zwrócić, ponieważ bezpośrednim moim takim, taką inspiracją, żeby napisać trochę o Jamie Michalikowej, bo właściwie o samej jamie i całą historię i dzieje Jamy Michalikowej, plus wszystkie dzieła sztuki, których są dziesiątki w obydwu salach Jamy Michalika, opisał w wywiadzie pierwszym w mojej książce. Jest to dość obszerny wywiad, ale bardzo cenny, ponieważ to jest taka, powiedziałabym, pigułka historii Jamy Michalika.
Kto zaistniał w twojej książce, jakie osoby, jaki był wybór i kto to jest, żebyśmy wiedzieli.
Przede wszystkim to są literaci. Literaci, a pośród nich poeci, prozaicy, publicyści, krytycy sztuki, krytycy literaccy.
Potem są to artyści malarze. dwadzieścia jeden osób, dziewięć pań, dwunastu panów. Zdominowali panowie, aż się dziwię, bo mamy bardzo dużo zdolnych pań, ale tak wypadło, <clears throat> więc, więc wypadło, uważam, że wypadło chyba bardzo dobrze. Tak jak tu państwo widzicie, jest przepiękny balonik, artystyczny balonik. To nie jest taki zwykły balon. To jest pomysł absolwentki Akademii Sztuk Pięknych Teresy Kazimierczak, młodej osoby, która <clears throat> wykorzystała witraż dzielący salę starą od sali nowej. W witrażu tym centralnie znajduje się Irena, postać Ireny Solskiej. Wiemy, że Teatr Słowackiego graniczy i dzisiaj też blisko Jamy Michalika i na przełomie wieków w okresie właśnie Młodej Polski aktorzy przychodzili do Jamy Michalika. I tu ona została utrwalona na witrażu i ten witraż artystka tak po prostu, no jak to nazwiemy, on jest, nie, on, on jest tam zupełnie prosty u podstawy. Ona go tak zbliżyła do kształtu balonika, a kotary związała u dołu i powstał piękny balonik.
Przytoczę taki fragment recenzji, która się znalazła w tej książce pana Michała Michalczyka, to jest twórca kilkunastu książek, między innymi Wyspiański Świadkiem, portrety literackie, działacz na rzecz kultury i dziedzictwa narodowego, który pisze o tej książce tak.
Koniecznie.
O tobie też i o książce. Autorka otwiera nowe drzwi do kultury Krakowa, używając prostego klucza. Tu sami rozmówcy piszą tę narrację i już nikt nie ośmieli się korygować ich słów. Książka jest cennym uzupełnieniem encyklopedii Krakowa pisanej według innego klucza, wspomnieniowego.
Co tobie się prawie udało, bo znalazłaś właśnie to miejsce Jamę Michalikową. I, ale nie wszyscy jednak są, ci wywiadowani są bezpośrednio związani, czy nawet pośrednio z Jamą Michalikową. Ale generalnie to bardzo dobry pomysł. I, i teraz tak, no oczywiście jest wszystko w tej książce, więc no, mnie może mniej interesować coś, a bardziej coś innego, wiadomo. A więc można powiedzieć, że każdy może sobie znaleźć tu, co, co chce i co mu się może podobać.
Mam jedno pytanie do obu pań. Jakie znaczenie ma dla pań, ale też waszym zdaniem dla życia kulturalnego Krakowa Jama Michalika? Pani Alicjo.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj razem i że my, że mamy to święto tejże książki. Znaczenie Jamy Michalika, bo to właśnie o tej jamie cała ta książka jest. Yy, znaczenie jest może w trzech aspektach, przynajmniej ja tak to postrzegam. Historycznym, literackim i sentymentalno-wspomnieniowym. Tak bym to ujęła. Historycznie dlatego, że to jest historia Krakowa, historia nas wszystkich. Nie chodzi tylko o to idealnie wystylizowane wnętrze Jamy Michalika, ale chodzi o ludzi. Chodzi o ludzi, o artystów, o poetów, o pisarzy, o malarzy, o wszystkich aktorów, którzy bywali tam, o dyrektorów scen. Po prostu to wszystko żyło wtedy i y, był czas, kiedy to było jak wrzenie artystyczne. Potem to trochę ucichło, potem były różne wichry naszego życia, ale to zawsze na Floriańskiej Jama Michalika to jest coś, do czego będziemy wracać, gdzie zapraszamy wszystkich, którzy przyjeżdżają, zarówno z zagranicy, jak i z Polski. Zawsze tam trzeba wejść do tego wnętrza i zatrzymać się i pomyśleć, jakie to szczęście, że tak właśnie mogliśmy mieć w Krakowie takie miejsce i takich wspaniałych, wybitnych artystów, którzy są na świeczniku i zawsze już zostaną na nim.
Pani Alinko?
Również dobry wieczór. <laughs> Może ja odpowiem tak, że ja, kiedy Michalik zakładał cukiernię, to musiał, musiał włożyć dużo wysiłku w to, żeby rozreklamować to miejsce, ale zdarzyła się grupa artystów, którzy wybrali to jego cukiernię na miejsce swoich spotkań. Przekonali go, że, że mogą tam, mieli tyle w sobie energii i tyle artystycznych idei, byli pełni, że założyli jedyny w swoim rodzaju kabaret.
Zapytam, panie profesorze, pan powiedział, że pisanie i krytyka literacka nie mogą przekraczać granic autorskiej odpowiedzialności. Czy i jaki wpływ na tę odpowiedzialność ma czytelnik, potencjalny czytelnik?
Proszę Państwa, literatura czytelnicza jest sprawą intymną, więc siłą faktu ona nie może narzucać czytelnikowi pewnego modus vivendi zachowania.
Ona ma mu pokazywać, jakby powiedział Roman Ingarden, owe miejsca niedookreślone w dziele literackim, ale Ingarden zaznaczył, nie może być ich ani za dużo, ani za mało, tylko tyle, co w sam raz. Bo jak jest za dużo, to są materiały. Nie ma tam wartości artystycznych, tym bardziej abstrakcji do estetycznych. I ta sama sytuacja, kiedy jest ich za mało. To jest mój punkt widzenia, do którego doszedłem podczas studiów filozoficznych, kiedy skończyłem biologię, a rozpocząłem studia filozoficzne, gdzie miałem możliwość, choć już Ingarden nie wykładał, bo go wypędzono do, do Szwecji, do Sztokholmu i tam powstała ostatnia jego książka, ale idee, idee Ingardena były wszechobecne nie tylko u pracowników, ale również u studentów i osób z różnych dziedzin nauki krakowskiej, które przychodziły na posiedzenie Polskiego Towarzystwa Filozoficznego. To tyle, co chciałem powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Panie Andrzeju, pan pochodzi z Zelowa, podobnie jak Karl Dedecius, znany tłumacz, a jednocześnie założyciel Instytutu Polskiego w Darmstadzie, tak. Puśćmy tak na chwilę wodze fantazji i jak pan myśli, gdyby Karl Dedecius dziś pierwszy raz przyszedł do Jamy Michalikowej, co by mu się najbardziej spodobało?
Wie pani, trudno powiedzieć, dlatego że Karol Dedecius, wychowany w rodzinie ewangelickiej, dokładnie luterańskiej, był człowiekiem niezwykle powściągliwym i niezwykle takim, jak ja to nazywam, precyzyjnym. I ostatni raz, kiedy się widziałem z Karlem Dedeciusem, kiedy był w Zelowie, to on ciągle powtarzał jedną rzecz, że on lubi wszystko, tylko nie chciałby, żeby było dosyć dużo tłumu. Czyli wtedy, kiedy rzeczywiście w Jamie Michalikowej jest trochę mniej ludzi, myślę, żeby się czuł tam doskonale, ponieważ sam bardzo często był człowiekiem, który nie chciał się za bardzo pokazywać światu. On to robił te swoje wszystkie prace, które robił, tłumaczenia czy z języka niemieckiego, czy na język niemiecki, powodowały przede wszystkim to, że on chciał przybliżyć te dwie kultury, dwa narody do siebie. Było ciężko, bo przecież wiadomo, że jego przeszłość była wojskowa taka, jaka była. Natomiast jednak potem to, co zrobił dla kultury polskiej, dla kultury niemieckiej, to była rzeczywiście duża rzecz. A Jama Michalikowa, myślę, żeby otworzyła mu oczy na trochę inną kulturę, kulturę galicyjską, gdzie również bywał Inny znany zelowianin Paweł Hulka-Laskowski, który przetłumaczył Przygody dobrego wojaka Szwejka.
Dziękuję bardzo. Panie Krzysztofie. W Cieszkowie, gdzie urodził się... Ka- Cieszk- gdzie urodził, przepraszam.
W Cieszkowach.
Przepraszam. Tam urodził się Karol Frycz i tam nie ma żadnego śladu po nim. Ani tablicy, ani Izby Pamięci. Co trzeba byłoby zrobić, żeby pojawił się albo mały pomnik, albo właśnie Izba Pamięci, albo fryczalia, o których pan marzy i kogo nie mogłoby na tych fryczaliach zabraknąć?
Dzień dobry Państwu. Po pierwsze, primo, należałoby być decyzyjnym, mieć władzę. Po prostu. Poza tym wypadałoby mieć wiedzę na ten temat. Cieszkowy i okolice mało wiedzą o byłych ziemianach. Ja staram się być sui generis takim depozytariuszem pamięci o ziemianach. Jako nauczyciel pracujący w Cieszkowach mówię dzieciakom, że tutaj biegają nad nami duchy dwóch postaci encyklopedycznych, mianowicie profesorów Karola Frycza, urodzonego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym, i profesora Ryszarda Bukowskiego, muzykologa. Jego synem był wybitny reżyser Krzysztof Bukowski, który nakręcił kilka filmów, między innymi był asystentem Wajdy przy Weselu.
Twój dzień czyta telegramów sto, jak choinka w czasie świąt, iskierkami życzeń lśni. A ja z dala ten omijam kraj, bo na temat życzeń mam swą teorię, która brzmi: życzenia zbyt natrętne i zbyt liczne są jak złote ćmy. Niczego więc nie życzę ci oprócz miłości, prócz paru chwil, gdy cały Zyskuje styl, zyskuje ład i każdy cud przytrafia się najprościej. I kiedy mkną wśród zimnych gwiazd depesze twe z najdalszych miast, przybliża się najdalsza dal, zastyga czas i tuli się do dłoni twej. Spokojny świt bez myśli złej, niczego prócz miłości tej nie życzę ci.
Fantastycznie brzmiało, brzmiało pierwsze zaproszenie, które zostało napisane dla gości, którzy mieli odwiedzić Jamę Michalika i wziąć udział w pierwszym spektaklu kabaretu Zielony Balonik. Prosimy bardzo.
Zielony balonik w sobotę dnia siódmego bieżącego miesiąca tysiąc dziewięćset piątego roku. Odbędzie się hałaśliwe otwarcie pierwszego krakowskiego kabaretu artystów w szlachetnym winie ochrzczonego imieniem Zielony Balonik. W jamie Michalika, cukiernia lwowska przy ulicy Floriańskiej. Początek po godzinie dziesiątej wieczór. Wstęp bezpłatny za zaproszeniami. Zaproszeni goście będą weseli i krzykliwi, namiętnie oklaskujący wszystko i wszystkich. Toaleta bezwzględnie obowiązująca. Na tasiemce do guzika uwiązany kaptyw. Nad głową w wysokości trzydziestu pięciu centymetrów bujający zielony balonik. Wszystkie inne części garderoby zbyteczne. Poetom nie daje się żadnych zniżek. W czasie numerów należy wrzeszczeć, a na wezwanie poskramiacza dyrektora klaskać z pasją godną zielonego balonika. Improwizatorzy zechcą przed lub, przed lub w czasie wieczoru objawić życzenie kierownikowi, yy, to jest Jana, Janowi Augustowi Kiślewskiemu, iż ich ogarnął szał twórczy i humorystyczny, że chcą pokazać ludowi swoją nagą duszę, a natychmiast stanie się zadość ich nieposkromionej żądzy. Śmierć szczurom i białoskórnikom. Zielony balonik, wejście przez bramę domu.
Pieśń o ziemi naszej. A czy znasz ty, bracie młody, te najmilsze, najmilsze dla Polaków szarej Wisły senne wody i nasz stary polski Kraków? A czy znasz ty te kawiarnie? W całym świecie takich nie ma, gdzie dzień cały marnie, gwarnie wałkoni się cud bohemii? Tam wre życie, kipi, tryska, w dymu chmurze tytoniowej myśli płoną tam ogniska, chlebuś piecze się duchowy. Nic nie mąci głębi myśli, nic nie przerwie sennych marzeń, żyjem całkiem niezawiśli od banalnych kręgów zdarzeń. Niech tam sobie inne nacje zadzierają nosy w górę. Kraków też ma swoje racje, swoją własną ma kulturę. Tak więc chytry jest Germanin, Francuz sprośny, Włoch namiętny, a zaś każdy krakowianin goły i inteligentny.
O, niech żyje Kraków! Uhu!
Kraków! Niech żyje!
Niech żyje Jama Michalika! Niech żyje kabaret Zielony Balonik!
Dobrym zwyczajem jest jeszcze wierszyk, który napisałem o krakowskim rynku. Pewna kwiaciarka z krakowskiego rynku piła wino, wino z hrabią w sąsiednim budynku. Mezaliansu chwile mogły trwać wieczyście, ale on niestety zginął w pojedynku. Amen.
Dziękujemy! Kochani, dziękujemy wam bardzo.